Raz jeszcze przypomnę, kask czerwony Szymon Bańdur, kask żółty Bartosz Śmigielski, kask niebieski Piotr Świercz i kask biały Kacper Halkiewicz. No, drodzy Państwo, upadek niestety w tym biegu nominowanym. Na torze leży Szymon Bańdur. Miejmy nadzieję, że nic złego się nie stało. Szymon, widzę, rusza się, to no, z pewnością upadek był nieprzyjemny. Motocykl pojechał dalej, Szymon zdążył z niego zsiąść. Upadł na tor. Za chwilę tam pojawi się przy nim lekarz zawodów. Sprawdzimy, co wydarzyło się. Miejmy nadzieję, że nic złego. Wczoraj Szymon również zaliczył upadek. Pozbierał się dzisiaj, wystartował. Miejmy nadzieję, że tak będzie również dzisiaj. Drodzy Państwo, zdrowie jest najważniejsze. Czekamy na Szymona, aby podniósł się toru, a arbiter obejrzy raz jeszcze powtórkę, aby podjąć jednoznacznie dobrą decyzję. Także proszę o chwilę cierpliwości. Najważniejsze, motocykl Szymona wraca już do parku maszyn. Mam nadzieję, że Szymon również powróci za chwilę. Pozdrowi Was serdecznie. A póki co, drodzy Państwo, brawa dla Szymona Bańdura. Drodzy Państwo, Szymon, z tego co widzę, już w tego spotkania włączył czas 2 minut. Zapraszamy zawodników na tor. Przypomnę, Kacper Halkiewicz wykluczony z powtórki tego wyścigu, zatem będziemy mieć trzyosobową obsadę. Z pola A w kasku czerwonym pojedzie Szymon Bańdur, z pola B W kasku żółtym Bartosz Śmigielski i z pola C w kasku niebieskim Piotr Świercz. Już za chwilę powtórka biegu numer 14. I jest Szymon na torze. Powitajmy gorącymi brawami Szymona. Drodzy Państwo, jestem pewien, że po tego typu upadku każdy z nas położyłby się na wersaleczkę, łóżeczku, zimne okłady. Nie powiem co jeszcze, natomiast popatrzcie Państwo, oni wyjeżdżają, Szymon pojawił się na torze. Zatem raz jeszcze przypomnę, kask czerwony Szymon Bańdur, kask żółty Bartosz Śmigielski i kask niebieski Piotr Świercz, bieg numer 14.
Drodzy Państwo, zawodnicy żegnają się z Państwem. Brawa dla młodych zawodników, którzy wzięli udział w biegu numer 14. Brawa od Państwa dla całej trójki, a rezultat wygląda następująco. Jako pierwszy linię mety minął Piotr Świercz, drugi był Szymon Bańdur, a trzeci Bartosz Śmigielski. Zwycięzca tego wyścigu Piotr Świercz uzyskał czas 71 sekund i 4 dziesiąte. 71,4. 5-1, kolejne podwójne zwycięstwo pary gospodarzy i po 14 wyścigach Orlen Cellfast Wilki Krosno prowadzą z Tauronem U24 Włókniarz Częstochowa 53-31. A przed nami ostatni akord, jak to mawiają, creme de la creme, wisienka na torcie dzisiejszego spotkania, pojedynek najlepszych zawodników obydwu drużyn. Ci, którzy zdobyli największą ilość punktów, którzy dzisiaj najlepiej zaprezentowali się na krośnieńskim torze, za chwilę staną pod taśmą startową i będą walczyć o zwycięstwo w biegu numer 15. Obsada tego wyścigu wygląda następująco. Z pola A w kasku żółtym pojedzie Franciszek Karczewski. Z pola B w kasku czerwonym Krzysztof Sadurski. Z pola C w kasku białym Kajetan Kupiec. I z pola D w kasku niebieskim Marko Lewiszyn. Już za chwilę bieg numer 15. Teraz jeszcze przypomnę bieg numer 15 kończący dzisiejsze zawody. Pojedynek najlepszych zawodników obydwu drużyn i skład tego wyścigu. Pole A kask żółty Franciszek Karczewski. Pole B kask czerwony Krzysztof Sadurski. Pole C kask biały Kajetan Kupiec. I pole D kask niebieski Marko Lewiszyn.
Drodzy Państwo, przed Państwem bohaterowie ostatniej gonitwy biegu numer 15. Ci zawodnicy, którzy walczyli w tym ostatnim biegu, aby ustalić końcowy wynik spotkania. Przed Państwem Marko Lewiszyn, Krzysztof Sadurski i Franciszek Karczewski. Doskonale Państwu znani zawodnicy. A to oficjalne wyniki biegu numer 15. Zwyciężył Krzysztof Sadurski, drugi był Marko Lewiszyn, trzeci Franciszek Karczewski, a czwarty Kajetan Kupiec. Zwycięzca tego wyścigu Krzysztof Sadurski uzyskał czas 70 sekund i 69 sekund. 70,69. Przed Państwem zwycięzca biegu numer 15 Krzysztof Sadurski. Ogromne brawa dla Krzysztofa za piękną postawę dzisiaj, za zwycięstwo w ostatnim wyścigu. 5-1. Kolejne mocne, bardzo mocne uderzenie gospodarzy i końcowy wynik dzisiejszego spotkania. Orlen Cellfast Wilki Krosno, Tauron U24 Włókniarz Częstochowa 58-32. Bezapelacyjne zwycięstwo drużyny krośnieńskiej, które tylko potwierdza pierwsze miejsce w tabeli U24 Ekstraligi. Potwierdza fakt, że drużyna krośnieńska wystąpi w dwumeczu finałowym, będzie się bić o zwycięstwo, będzie się również bić o udział w przyszłorocznych zawodach U24 Ekstraliga. Są to młodzi zawodnicy, wielka Wielka Przyszłość dzisiaj zwyciężyli drużynę z Częstochowy 58 do 32. Dziękuję Państwu serdecznie za wspólnie spędzony czas. Jutro jest środa, jutro niektórzy muszą pójść do pracy, także życzę Państwu miłych, spokojnych, grzecznych powrotów do domu, no chyba że jakiś spacerek, chyba że jakaś kawka w kawiarni. A chyba u nas niech szaleje. Trwają jeszcze wakacje. Państwu życzę wielu, wielu dobrych, sympatycznych chwil i zapraszam na piątek na eliminację młodzieżowych drużynowych Mistrzostw Polski tu na stadion Klubu Krośnieńskiego. Póki co życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru. Żegnam się z Państwem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Kłaniam się uprzejmie.